Dzień dobry, dzień dobry. Rozpoczynamy nasze ćwiczenia. Ćwiczenia zaczynamy tradycyjnie od rozgrzewki. Głowa do przodu, głowa do tyłu. 2, 3, 4. Państwo sobie liczą do 15. 15 razy 3. Poczekamy chwilę na Państwa. Proszę się nie spieszyć. Rozgrzewamy głowę nadal. Do lewej, do prawej, do lewej, do prawej. 3, 4. Państwo robią 5, 6, 7. Następne ćwiczenie. Dookoła. Raz, dwa. Potem w drugą stronę. Policzyć do 10. Zrobić chwilę przerwy. I znowu policzyć do 10. Rozgrzewamy rączki. Dzisiaj będziemy używać do ćwiczeń hantelek. Na razie sobie bezpiecznie leżą. My rozgrzewamy rączki, czyli dłonie w dół. Zaciskamy pięści, puszczamy. Zaciskamy, puszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Państwo robią dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. Liczymy do 15, robimy przerwę. I to samo ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Liczymy do 15, robimy przerwę. Rozluźniamy sobie dalej łapki. Kręcimy, kręcimy. Liczymy do 15. Raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas to samo. 3 serie po 15 powtórzeń. Kręcimy w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Na tej samej zasadzie to ćwiczenie. Jak już Państwo skończyli, wyciągamy ręce w bok, tak? I tu teraz sobie odkręcamy. Tu już może być wolniejszy ruch. Liczymy do 15. Luzujemy ręce. Luz, luz. Tak. To samo. Liczymy do 15. Ok. I ostatni raz. Liczymy do 15. Ok.
Rozpoczynamy serię ćwiczeń z ciężarkami. Ja dla dziewczyn wybrałam malutkie ciężary, jednokilowe. Oczywiście Państwo sobie mogą robić według preferencji. Można użyć wody mineralnej, małej, dużej. Proste ćwiczenie na początek. Chwytamy ciężarki w ten sposób. Wodę mineralną chwytamy tak samo. Łokcie muszą być przy tułowiu i ćwiczymy biceps. Raz, dwa, trzy, cztery. Państwo robią 3 serie po 15. Proszę pamiętać, że dłoń musi być stabilna. Tu niech nic takiego się nie dzieje. Kto nie może zrobić pełnego ruchu, robi sobie alternatywny, malutki ruch. Tyle, ile można. Dobrze, 3 serie po 15 powtórzeń zrobiona. Następne ćwiczenie. Wyciągamy ręce na boki, dłonią do przodu, dłonie do przodu. Świetnie. I jedna ręka do klatki, druga na zmianę. 3, 4. Państwo sobie liczą do 12, do 15, jak Państwo dadzą radę. Przerwa. I to samo. 3 razy 15 powtórzeń. Kolejne ćwiczenie. Unosimy dłoń z ręką do kąta prostego. Raz. Na zmianę. Raz. Dwa. Dwa. Trzy. Trzy. Cztery. Cztery. Moje dziewczyny kończą. Państwo sobie robią 3 serie po 15 powtórzeń. Kto nie może zrobić pełnego zakresu, robi mniejszy ruch. Uwaga, kolejne ćwiczenie. Unosimy ramiona do kąta prostego i spotykają się ciężarki do góry. Dół. Spotykają się do góry. Ręce muszą być proste, ramiona proste, ramiona proste, Władziu, ramiona proste. Władzia, spotykają nam się ciężarki do góry. Ale kto nie daje rady, robi malutkie zakresy, tak? Kto nie daje rady? Kto nie daje rady? Okej. Moim paniom dziękuję. Państwo sobie liczą.
Jeżeli Państwo nie mogą z tymi ciężarkami, odkładamy po prostu ciężarki. Ćwiczymy tylko ręce. Uwaga! Trzymamy cały czas łokcie przy tułowiu do kąta prostego i boksujemy. Do przodu. Do przodu. Boksujemy. 4. Państwo robią dalej. Dziękuję. 3 serie po 15. Odpoczynek. Odpoczynek. Raz, 2, 3, 4. Liczymy. Kto nie ma siły, tak jak mówiłam, odkładamy ciężarki, robimy to samo. Boksujemy bez ciężarków. Nic się nie stanie. Następne ćwiczenie. Kładziemy sobie te ciężarki na kolanie prawym i rękę lewą do góry, na dół, do góry. Odkładamy. Wyciągamy, odkładamy. Staramy się robić duży ruch, jeżeli możemy. Liczymy sobie. Wystarczy. To samo ćwiczenie robimy oczywiście na drugą stronę. Duży ruch, odkładamy. Duży ruch, odkładamy. Duży ruch, odkładamy. Chwila odpoczynku. Państwo sobie liczą, 3 serie po 15. Następne ćwiczenie. Uwaga, opieramy klatkę piersiową na kolanach. Kładziemy te ręce z tymi ciężarkami na podłogę i unosimy na zmianę łokieć. Prawy, lewy. Unosimy te łokcie. Prawy, lewy. Jak już zrobiliśmy 15, się prostujemy, odpoczywamy. Prostujemy się, odpoczywamy. Kolejna seria. Kładziemy się na kolanach. Prawa ręka, lewa, prawa. 4. Państwo liczą do 15. Odpoczywamy. I ostatni raz. Kładziemy klatkę piersiową na kolanach. Prawa. 2, 3, 4.
Odpoczywamy. Odkładamy ciężarki. Odkładamy. Strzepujemy ręce. Muszą nam odpocząć. Szczepujemy. Możemy w dół swobodnie. Dobrze. I uwaga. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Państwo sobie zrobią około 5-8 takich wdechów, wydechów. A my już dziękujemy. Dziękujemy.